Witam, nazywam się Marek, jestem nowym producentem łodzi AMON. Zapraszam na małą wycieczkę po mojej łodzi, pokażę, co jest gdzie zrobione, jakie mamy bakisty, ile tych bakist i wszystko, co w tej łódce jest. Tutaj, zobacz, wszystkie przekaźniki, a tu mamy zrobiony schowek na separator wody i wszystkie inne rzeczy, całą instalację, wejście do pompy. Oczywiście przekaźnik VSR, który ładuje Ci akumulator z echosondy i akumulator rozruchowy. Tu masz bakisty techniczne na instalację. Całą. Tak samo tutaj taki mały schowek. Zawsze się przyda, nigdy nie jest za dużo.
Tak. Ile w ogóle jest bakist na tej łódce?
Bakist jest 9.
9.
9 jest bakist, wszystkie są suche. To jest na żywą rybę.
To jest na żywą rybę.
Mocowanie do castingu. Zobacz tu.
Tak, no gniazda wszędzie porobione, fajnie, fotel castingowy.
I to jest hit.
Bakista na wędki.
2,50 składy wchodzą w całości. Ta wędka ma 2,46.
I wchodzi bez problemu 2,46.
Jednostka. Pamiętajcie jeszcze o jednej rzeczy, że tak dużych silników zalecana jest hydraulika. Bardzo to pomaga, nie wyrywa nam kierownicy, pływa się dużo, dużo lepiej i stateczniej. Mamy założone dwie pompy zęzowe o bardzo dużej wydajności i dodatkowo pompę na żywą rybę, która pompuje nam wodę do bakisty.
Dostałem możliwość poprowadzenia łódki, więc zaraz sam opowiem wam wrażenia. Powiem wam tak, petarda, ale już samo to, jak kierownica lekko chodzi, to co Marek mówił, hydraulika. Nie, Marku? To się jednym palcem się wszystko, to w ogóle nie czuć fali, że ta łódka skręca cokolwiek.
Musi. Przede wszystkim jak skręcisz, możesz puścić kierownicę i dodać pełen gaz i nic się nie dzieje, kompletnie nic.
Tak, tak, tak. Tutaj pokażemy, zademonstrujemy, zobaczcie. Kierownicy nie trzymam, zobaczcie. Na tak zwanym autopilocie.
Wiemy jedną rzecz, bakist nigdy nie jest za dużo. Zawsze potrzebujemy dużo miejsca, zawsze nam brakuje, zawsze szukamy czegoś, gdzie już schować. Wszystko jest tu przemyślane. Zobacz, bakista na przynęty. Standardowe pudełka chodzą leżąc, stojąc, w każdej jednej pozycji. Ta bakista ma 120 litrów, więc zapakujemy naprawdę bardzo dużo. Następna bakista, oczywiście też sucha. Ta ma też 120 litrów. Bakisty na akumulatory. 65 litrów. Następna bakista na akumulatory. Też 65 litrów. Tą konsolę mam zapożyczoną z firmy Lund. Docelowo jest w projekcie teraz nowa konsola. Będzie bardzo podobna do Nitro, żeby była piękna, ładna i funkcjonalna. Przede wszystkim funkcjonalna.
Ale powiedz mi, Marek, czy w tej konsoli też będzie ten panel, tak jak tutaj masz panel rozwiązany?
Oczywiście panel będzie też w tej konsoli, będzie podświetlany ten panel, będzie miejsce na echosondę, 11 cali w tym panelu, miejsce na wrotną echosondę, wszystko to, co potrzebujemy. Pawęż jest specjalnie skonstruowana, że wytrzymuje 180 koni bez żadnego problemu, nie może przekraczać ciężar silnika 250 kg. Obliczone jest, że 50 koni ta łódka pójdzie w ślizg. Wiadomo, że ona będzie wychodziła dużo wolniej, jak teraz co mamy założone, ale starczy jej 50 koni. Dużo wędkarzy nie ma dużego silnika i nie stać ich na to.
U nas będzie to możliwe przy 50 koniach, żebyś pływał szybko i ślizgo.
No łódka ma 5,50.
5,50 ma łódka.
Szerokości ile ma Marek?
2,20.
2,20 szerokości. To jest kolumbryna.
Jest duża i bardzo stabilna. Zastosowaliśmy profil burtowy, jak u naszej konkurencji, pozdrawiam. Jest system mocowań, śrub. Możemy sobie wszystko zamontować.
I mamy suwane wtedy po całym tym.
Wszystko. Tak, po całej długości. Dla wszystkich, którzy pływają na dużych falach, wiemy, co znaczy.
Czyli Holandia Rugia powiedzmy.
Oczywiście, nawet i Polska jak powieje. Jest możliwość zamontowania amortyzatora. Robi naprawdę bardzo dobrą robotę. Nie boli nic kręgosłup, siedzi się pięknie. Na naszych łódkach możemy zastosować dywan, który polecam, lub wykończenie winylowe.
Tak jak masz na podłodze tutaj.
Oczywiście. Jak ktoś sobie życzy. Każdy łowi w innych warunkach, każdy łowi inne ryby. Wiemy, chodzi bardziej o utrzymanie czystości. Tu mamy założone dwa gniazda do foteli castingowych. Jeżeli sobie życzycie, możemy je założyć gdzie indziej. Nie ma żadnego problemu. Ustawimy nowe sztywnienia i będzie bardzo stabilne.
Czyli wszystko jest wzmocnione.
Tak, oczywiście. Musi być wzmocnione. To jest wysoka sztyca, to nie ma żartów. Jeżeli sobie zażyczycie, mamy bardzo dobre ceny u producenta Tohatsu. Możemy założyć Wam każdy silnik, jeżeli tego będziecie chcieli.
Czyli łódka może być i goła, i w pełni wyposażona.
I w pełni wyposażona?
W elektronikę również, tak? Czyli silniki dziobowe, wszystko.
Oczywiście, oczywiście, oczywiście. Zakładamy silniki dziobowe, elektronikę, silniki zaburtowe, nawet akumulatory, jeżeli sobie życzycie. Postaraliśmy się o jedną rzecz, taki mały szczegół, a bardzo ładnie to wygląda. Wszystkie bakisty mają podwójną wentylację. Wiemy o tym, że to jest bardzo ważne. I wygląda to, wykonane to jest z pełnej stali nierdzewnej. Zarazem jest ozdobą tej łódki. Łódka jest w wymiarach 5,45, czyli 5,50. Wersją, może być wersją wyższą burty i szerokości jest 2,20. Piękna, wielka łódź.
No zobaczcie, jak to w ogóle wygląda. No jest, robi to wrażenie, robi to wrażenie. Marek mówi, że tutaj można spać na tej łódce bez problemu się kładzie.
No zobacz.
O, zobaczcie właśnie, ile masz, Marek, wzrostu?
1,80 m.
1,80 m, zobaczcie.
Zobacz, gdzie są nogi.
Zobaczcie, 1,80 m.
A teraz zobaczcie, jak ona jest stabilna. Jestem na jednej stronie łódki, przechodzę na drugą. Ona się przechyla tylko 2 cm.
Pięknie.
Czyli łódka się nadaje i do wertykalnego łowienia, sumów.
Nie boi się żadnej fali bocznej. Trzyma się pięknie. Jest naprawdę bardzo stabilna. Na rynku łodzi to już jest prawie standard, ale nie każdy producent stosuje nasze składane knagi. Oczywiście też wykonane z pełnej nierdzewki.
Tutaj widzę, Marek, masz po dwie na burtę. I tyle chyba wystarczy, prawda?
Wystarcza. Jeżeli ktoś będzie chciał, założymy mu 3, 4, nie ma żadnego problemu.
3.
Miejsca jest pełno.
Czyli wszystko do ustalenia z klientem.
Oczywiście. To jest dodatkowy schowek, którego no właściwie nie można nazwać bakistą. Jest tu poschowana cała skrzynka z bezpiecznikami, przełącznikami, instalacją. Można też schować tu dużo rzeczy.
No, tak jak wiesz, laptop nawet to można sobie wrzucić i będzie bezpieczne.
Oczywiście tak, bo też jest też suchą bakistą.
Ja tutaj widzę ogólnie pojemność na wodę, na falę, tutaj wiesz, wsteczną to jest trochę, nie?
Jest. Tu mamy tankowanie.
Czyli zbiornik paliwa jest na stałe.
Jest na stałe. Jeżeli ktoś sobie życzy, możemy zrobić normalnie wyciągane. Dlaczego tu? Dlatego, że podczas tankowania wiadomo, zawsze się to rozleje trochę paliwa. Mamy po to komorę, która wypłucze nam wodę i nigdy nie będzie śmierdziało nam w łodzi. Nic.
Też wentylacja.
Oczywiście.
Z każdej strony, wszędzie drenaże, odpływy, bardzo fajnie zrobione, bardzo fajnie, solidnie wykonane. A widzę, że do takiej łódki to płozorolki to podstawa chyba, co?
Obowiązkowo. Za ciężko jest.
Marek, a powiedz mi, skąd się wzięło, że w ogóle wziąłeś się za produkcję łodzi u ciebie?
Wiesz co, to się zaczęło od tego, że chciałem zawsze sobie kupić taką łódkę. Raz, że powalają ceny tych łodzi. Nie wiem, skąd oni biorą, u mnie na pewno to będzie dużo taniej. A po drugie, wiesz sam, każdej łodzi czegoś brakuje. Nie ma takiego rozwiązania bakist, które ty byś chciał. Przede wszystkim dużo bakist. To jest, dla mnie jest to podstawą.
Dużo bakist i ty zrezygnowałeś z tych bocznych bakist, można powiedzieć.
Oczywiście, że tak. Przez to mam dużo większy pokład w środku. Pokład basowy jest też dość duży. Plusem jest to, zobaczcie, ile razy jedziecie gdzieś z kobietą na ryby czy coś. Położy się wzdłuż, w poprzek. Jeszcze ma pełno miejsca. Tu mogą leżeć 3 osoby i nikomu nogi nie wystają z żadnej strony, nie?
No to jest duża łódka, 550 model, także...
Także o to chodziło. I co? Każda łódź ma coś. Jedne się bujają na fali, drugie nie tną dobrze fali, mało są stabilne do wertykala, bujają się strasznie. A ja mam takie innowacyjne rozwiązanie dna, że nikt takiego dna nie ma w Polsce. Nikt. Nie zdradzę tajemnicy, jaki to jest kąt, jak to jest zrobione, że tnie tą falę.
Tak samo o wyporność, wtrącę się w
O wyporności. Nie mamy nabijane pianki. Jest <clears throat> całkowicie inne rozwiązanie. Nie powiem, nie zdradzę, co to jest.
innowacyjne rozwiązanie.
Jest coś, mamy tak napakowane coś w dnie łodzi, że nigdy nie napije się wody. Nic. Gwarantuję wam to.
Marek, zacząłeś od dość dużej łódki, 550 to jest duży model. Czy będziesz też robił mniejsze modele łodzi?
Jest w planach, jest projekt w czasie.
Którym robimy teraz. Będzie to 4,20 lub 4,60. Jeszcze nie możemy dojść do porozumienia z konstruktorem. Chodzi głównie o wyporność i środek ciężkości tej łodzi. Ale jest to w planach. Będziemy robili mniejsze łodzie. Kiedy? Nie wiem. Może jeszcze w tym roku będzie pierwszy prototyp. Zobaczymy, opływamy. Ja w ogóle jestem spawaczem. 25 lat pracowałem w swoim zawodzie. Budowałem niejedne rzeczy. Budowałem duże platformy wiertnicze. Tam nie ma żartów. I bardzo ważną kwestią jest tego, żeby dobrać odpowiednio spoiwo i to dobrze pospawać. Każdy może zbudować łódkę i wtedy się wiemy, jak się dzieje na rynku. Pękają różne spawy, naprawdę dziwne rzeczy z tymi łodziami. Trzeba mieć o tym potężną wiedzę. Aluminium to nie są żarty, ale mamy dużo korzyści. Jest to dużo lżejsze i mocniejsze. W tej łodzi mamy zastosowane 4 mm na poszyciu. Nie? Nie ma w ogóle możliwości, żeby to pogięło. Wręgi są tak gęsto, co 40 cm mamy wręgi poprzeczne i wzdłużne. To jest tak mocna łódź, że gwarantuję, że nie ma szans, żeby to się pogięło. Na żadnej fali. Samego aluminium w tej łodzi jest 560 kg. Samego aluminium. Jeżeli ktoś będzie zainteresowany, zapraszam do kontaktu na maila lub na TikToku, Messengerze. Zapraszam z zapytaniami, terminami.